Hej, siemano ludzie, z tej strony Sebastianix, witam was serdecznie na moim kanale. Proszę Państwa, czas na ostatnią kolejkę tego spotkania w sezonie 2023-2024 w PKO BP Ekstraklasie, kolejka 34. Radomiak Radom zmierzy się z Widzewem Łódź. Jak się Wam oczywiście odcinek spodoba, to łapka w górę, subskrybujcie mój kanał i komentujcie. Ten mecz odbędzie się 25 maja o godzinie 17:30. No jak wiecie, ta sama data i ta sama godzina. Wszystkie mecze Ekstraklasy, 9 spotkań w ostatniej kolejce, o tej samej oczywiście godzinie i daty. A ten mecz, proszę Państwa, odbędzie się na stadionie Stadion imienia Braci Czachorów w Radomiu, na stadionie Radomiaka Radom przy ulicy Struga. Pojemność tego stadionu to 15 tysięcy, więc no jest ciekawie, widać, że powiększyli stadion Radomiaka. A ze mną gościem specjalnie właśnie jest Wojtas Vlog, fan kibic Radomiaka Radom i Legii Warszawa.
Siema widzowie, Sebastianiksa z tej strony Wojtas Vlog i Wojtas Psi Kanał. Jakub ten Sebastianik dzisiaj nagrywa dla was film Radomiak Radom, Widzew Łódź, klub ulubiony Sebastianiksa i mój ulubiony klub, tak jak wspomniał Sebastianix. Ostatnio Radomiak z Widzewem mierzył się w grudniu, ale były kontrowersje, ponieważ kibic Widzewa zmarł na trybunach, no i jeden kibic Radomiaka krzyknął do niego wulgarne słowo i ten kibic został ukarany zakazem stadionowym. No bardzo chamska sytuacja ze strony tego kibica Radomiaka. I dostał zakaz stadionowy i bardzo dobrze. Radomiak wygrał 3-0, bramkę strzelił Rafał Wolski, zawodnik urodzony w Kozienicach, wtedy i Edi Semedo już nie gra w Radomiaku niestety. Radomiak sprzedał Pedro Henrique i Edi Semedo zimą, no letnich nabytków niestety sprzedał, którzy byli niesamowici. Chociaż na początku Gabriel Kobylak był słabym bramkarzem, bo czerwona kartka i 4-0 z Pogonią i Cracovią. Nie, z Krakowem to 6-0, no katastrofalny to był mecz. Ale Gabriel Kobylak zrobił twierdzę Kłodzko z Puszczą Niepołomice, bo strzelił piękną bramkę z połowy boiska i tą bramką się zachwycała cała Polska. Ja tutaj mam nadzieję, że wygra Radomiak, natomiast widzę, ten Sebastianik ma nadzieję, że wygra Widzew.
No zobaczymy, proszę Państwa, no potrzebujemy te 3 punkty, u Wojtasa Vlog to samo. No żeby Radomiak i Widzew się utrzymał w tej Ekstraklasie, no chyba się utrzymają. No ale no zobaczymy to wszystko po fakcie, no. Dobrze, moi drodzy, to przechodzimy do spotkania, a ten mecz będzie komentować to spotkanie Tomasz Spokowski i Jacek Laskowski. Widzimy się po pierwszej połowie spotkania. Jazda Widzew po 3 punkty ostatnie.
Bardzo serdecznie witamy wszystkich Państwa, którzy tego wieczoru zdecydowali się zasiąść przed telewizorami. I zapraszamy na dzisiejsze spotkanie. Mecz skomentuje dla Państwa duet Tomasz Smokowski, Jacek Laskowski. Zapinamy pasy i lecimy, proszę Państwa. Koszula bliższa ciału, dlatego tak bardzo elektryzuje nas Ekstraklasa. No, chyba każdy się ze mną zgodzi, że mamy co do tego meczu wysokie oczekiwania.
Mam przeczucie, że dzisiaj nie będziemy się nudzić, a jak dobrze pójdzie, zobaczymy też kilka bramek. W każdym razie tego nam właśnie życzę.
I teraz przed nami jedenastka gospodarzy. Coraz bliżej pole karne, obrona musi mieć się na baczności. A oto skład, w którym zacznie mecz Widzew Łódź. Znalazł teraz sporo miejsca na skrzydle. Okazja przed nim teraz. Proszę Państwa, bramka! Szybkie otwarcie wyniku w tym meczu.
Widać tutaj jak na dłoni, ile może dać skuteczna gra z kontrataku. Ale tutaj mieliśmy też pokaz, jak należy wykańczać sytuację, gdy obrona naciska i nie pozwala dobrze przymierzyć. Pełen spokój i skuteczny strzał w światło bramki.
Zaraz może być groźnie, obrońcy muszą zareagować. No i ładnie teraz przechodzi do środka pola. Co za blok! Brawo! Pewna interwencja w obronie. Podarowana teraz piłka.
Piłka przelatuje między nogami rywala, jakby go tam nie było. Zobaczmy, co z tego będzie. Uwaga! Da im teraz remis! I mamy remis! A to oznacza, że mecz zrobi się jeszcze ciekawszy, choć przecież i tak już było nieźle.
Ależ to była bomba! Teraz wyraźnie widać na powtórkach, że poza precyzją ten strzał ewidentnie posiadał siłę. Dla pewności, jak mniemam. W każdym razie wyszło naprawdę spektakularnie.
Ma za sobą sporo boiska i ciągle idzie dalej. O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór. Uwaga, prostopadłe zagranie teraz. I tym udanym wejściem skasował atak rywala. A teraz będzie dobra okazja. Tak jest! Odzyskują prowadzenie.
Teraz na ekranach powtórka tej bramki. Kapitalny kontratak. Rywale nie zdążyli nawet postawić zasieków obronnych. Chyba trudno o lepszą sytuację, choć przy okazjach sam na sam czasem niełatwo zdecydować, czy lepiej postawić na siłę, czy technikę. W tym wypadku udało się mocnym strzałem umieścić piłkę w siatce.
Aktualny wynik to 2-1. Niewiele było przerw w grze, doliczona została więc tylko jedna minuta. Ładnie przeszedł rywala, co teraz? Ruszył do ataku, chyba wie, co chce zrobić. Dobrze teraz Gikiewicz.
Tylko posłuchajmy reakcji fanów na ten rzut rożny. Dla ich ulubieńców to pierwsza od dawna okazja na wyrównanie.
Przerwa. Za nami pierwsze 45 minut tego spotkania.
Proszę Państwa, koniec pierwszej połowy spotkania. No na razie w Radomiu Widzew nieźle się stara, no 2-1 do przerwy. Zobaczymy, jak będzie w drugiej połowie. No taki rewanż, no tutaj ta 3-0 jest nieźle. Co możesz powiedzieć, Wojtas, logo tej pierwszej połowy spotkania?
Ta pierwsza połowa katastrofalna dla Radomiaka, ale wspaniała dla Widzewa Łódź. Dla Radomiaka strzelił bramkę Luis Machado, jeden z ulubieńców kibiców Radomiaka. Z kolei jeden z ulubieńców kibiców Widzewa, Jordi Sanchez, strzelił dwie bramki. No i na razie ten mecz się układa korzystnie dla Sebastianisa, bo Sebastianis za Widzewem, a ja za Legią, Radomiakiem i KS Maków.
No dobrze, moi drodzy, to zobaczymy, jak będzie w drugiej połowie. No i widzimy się po meczu tego spotkania.
Zmiana stron i rozpoczynamy drugą połowę meczu. Rzuca teraz w szesnastkę. Nic z tego, spokojnie broni bramkarz. Dobry odbiór, ale piłka poza linią boczną. Podanie przejęte, piłka odzyskana. Ładnie teraz ruszył na połowie rywala z piłką. To musi być bramka! I zatrzymał to ładnie. Centra w pole karne. Prawie, prawie. Dobry strzał głową po tym dośrodkowaniu z rzutu rożnego. A zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych. Wolski. Ładnie teraz wymierzone podanie, może być ciekawie. Obrońca wyjaśnia sytuację. Oddala zagrożenie. Rozpoczęło się ostatnie 20 minut tego spotkania.
Ma klej w nogach, do przeciwnej bramki coraz bliżej. Ma to Milosz. Niezły pomysł na akcję, ale ostatecznie górą wyszli z tego obrońcy. Było tam przewinienie, ale jednak sędzia pozwala dalej grać. Bez problemu tu się urywa. Posyła piłkę w szesnastkę. Słupek! Gramy dalej! Sporo szczęścia teraz, że piłka nie zatrzepotała w siatce.
Piłka uderza w obramowanie bramki, a potem dobry refleks i ląduje w rękawicach. Mogło się to skończyć dużo gorzej.
Piłkarze pograją jeszcze zaledwie 5 minut. Sędzia kończy spotkanie. Drużyna przyjezdna wywalczyła 3 punkty na obcym terenie.
Warto docenić takie zwycięstwo, gdy gra nie idzie, ale wynik się zgadza. Kibiców na pewno cieszą 3 punkty.
Nie mam wątpliwości, że po tym spotkaniu będzie wysłuchiwać peanów na swoją cześć. I słusznie.
Dwa gole na koncie i wygrana zespołu na pewno zaliczy ten dzień do udanych. A gdyby mecz potrwał jeszcze trochę, pewnie ustrzeliłby ich hat-tricka, bo cały czas szukał okazji, nie dawał spokoju obrońcom, właściwie zaaplikował im najniższy wymiar kary.
I proszę Państwa, koniec meczu tego spotkania. Widzew wygrywa z Radomiakiem Radom 2-1. Zdobywamy te ostatnie 3 punkty. Zobaczymy, jak będzie na żywo w Radomiu. No przekonajmy się, co będzie na żywo. Co możesz powiedzieć, Wojtas Vlog, o tym całym spotkaniu?
To spotkanie znowu było... No to spotkanie było udane dla Sebastianiksa, no natomiast źle, że Radomiak przegrał dla mnie, no bo Sebastianix jest kibicem Widzewa, jest dumny z Widzewa, no niestety Radomiak przegrał. No ten sezon Radomiaka, no był taki średni, no bo w pierwszej połowie sezonu byli Pedro Henrique i Eddie Semedo, ale oni odeszli zimą. No co prawda wiosną były również dobre momenty, na przykład ta bramka Gabriela Kobylaka, czy to zwycięstwo 2-1 z Rakowem Częstochowa, wtedy cały Radom się cieszył i zachwycał tym zwycięstwem i tą bramką. No ale wyszło jak wyszło. No ale mam nadzieję, że Radomiak się utrzymał. Bo mówię, że ten odcinek nagrywamy kilka tygodni przed końcem sezonu, więc nie znamy wyniku.
No właśnie, więc no mam nadzieję, że Radomiak i Widzew się utrzymają, bo bym chciał, żeby wiadomo, Wojtas Vlog był też w Ekstraklasie i też byśmy nagrywali kolejną grę. No dobrze, moi drodzy, to za mną był Wojtas Vlog.
Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Widzowie Sebastianiksa, wbijajcie oczywiście na moje dwa kanały, Wojtas Vlog i Wojtas Wsi Kanał. Na Wojtas Vlog mam przeróżne tematyki, natomiast na Wojtas Wsi Kanał mam tematyki o psach. Więc do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!
Trzymajcie się, no i do zobaczenia i cześć.